Nieszczęście musiało być, że ten krzyk taki straszny stamtąd dochodzi.
Ja to tak wszystko pamiętam urywkami, ale to było coś strasznego.
Przybiegł chłopiec i powiedział, że Jagoda wpadła do szamba.
Dominik. Dominik i Jagoda. Poczęli się kąpać. Straszne.
No powiedz panu, jak próbowałeś wyciągnąć za nóżkę Jagodę.
Schyliłem się.
Zanurzyłem się tak tutaj o dotąd, szukałem, ale nic. Nic nie wyczułem, wtedy wszedłem nogami zacząłem kotłować wodę, żeby może wypłynęły. Ale wszedłem do środka, nic nie było widać, nic, bo woda brudna. W ogóle strasznie ciemno, 10 centymetrów prześwitu tylko. Też ręce zaczęły mi się trząść. Wtedy postanowiłem wejść dalej. Dzieci były gdzieś około 2 metrów w tamtą stronę do wylotu tutaj. Wtedy wszedłem raz, nic nie wyczułem. Wodę wzburzyłem nogami, nie było nic. Drugi raz, trzeci, tak z kilka razy. Udało mi się jakoś złapać za nóżkę jedno z dzieci nogami dna. Wtedy przyciągłem je do siebie, wszedłem tam pod wodę i wyciągnąłem pierwszego Dominika. Podałem tutaj komuś, ktoś tam odebrał.
Jak przyleciałam już, to już wyciągał Rafał Dominika. I za chwilę podał Jagodę. Mąż odebrał Dominika, zaczął też pomagać tam, ale Kasia go odebrała.
Wyskoczyłem tutaj szybko z tego szamba. Już była moja dziewczyna przy Dominiku, a w tym czasie reanimował już dziadek tej Jagody. To Jagodę reanimował, nie? Dziadek. Wyskoczyłem i zacząłem reanimować Dominika.
Sztuczne oddychanie. Dziecko zaczęło krztusić się, znaczy w ogóle było zapchane tutaj, cały przełyk był zapchany wymiocinami. Nie wiedziałem w sumie, co zrobić, ale z tego, co pamiętałem z książek i z tego, co czytałem, żeby usunąć najpierw wszystkie wymiociny, żeby dziecko nie zakrztusić, żeby nie weszło te wszystkie wymiociny do płuc i tak dalej.
Ja byłam przy nim, pomagałam, budziłam ją, wołałam, klepałam po buzi. Język też wyciągałam, no każde, co mogliśmy, to robiliśmy.
Dzieci zostały przyjęte w stanie ogólnym średnim. Jedno i drugie dziecko miało w oskrzelach wodę i spodziewaliśmy się wystąpienia obydwu dzieci zapalenia płuc. W tej chwili to zapalenie płuc nie rozwinęło się ani jednego, ani drugiego. Być może spowodowane to było tym, że dzieci dostały od razu dwa silne antybiotyki.
Wspaniały chłopak, także czułam, że tylko na niego można liczyć w tym momencie i na szczęście był w tej chwili właśnie pod ręką, tak można powiedzieć. Bo gdyby nie on, to nie wiem, czy ktoś by się odważył w ogóle tam wejść i czy by wiedział w ogóle, co robić w takiej sytuacji.
Nie, nie czuję się bohaterem. Myślę, że każdy na moim miejscu by coś takiego zrobił. Że po prostu to jest zwykły odruch ludzki, że pomaga drugiej osobie.